Naszych serc do wszystkich serc uśpionych dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość człowieczki, maleńka miłość Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość człowieczki, maleńka miłość Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Rzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą nią spróbujmy serce zbawić, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni z lękiem, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej.
Otośmy się należycie zeszli, padnijmy na kolana, by powitać naszego Pana. A teraz zaśpiewajmy Mu na chwałę.
Spotka wysoko, po niebie świeci.
Cicho teraz, jacyś ludzie się zbliżają, co na królów wyglądają.
Chwała Chrystusowi, niebieskiemu Królowi. Panie, długo czekaliśmy na Ciebie, Odkupiciela, Pana, gdy oto zapłonęła na niebie gwiazda, szczęśliwa dla nas.
I ta gwiazda przyprowadziła nas przed próg Twojej szopy.
Chcieliśmy Ci się skłonić nisko przed Twą królewską kołyską, lecz Ty leżysz w żłobie.
Przynosimy podarki należne królowi.
Mirrę.
Kadzidło.
I złoto.
Z radością powierzamy je Twojej osobie, więc przyjmij je z ochotą.
Razem z pastuszkami hołd Ci dziś oddamy. Kłaniamy się Tobie.
Tyle się wyrzekł Pan Jezus w świętą noc betlejemską. Zrezygnował z ziemskiego majestatu, wygodnego mieszkania, ale nie wyrzekł się ziemskiej, ludzkiej miłości, matczynej miłości, troski opiekuna świętego Józefa, serdeczności pasterzy i mędrców. Kiedy rodzi się Bóg, niech w tym kościele nie będzie zimniej niż w tamtej stajni. Do Betlejem nie jest daleko. Jest ono na odległość ludzkiego serca, na odległość szeroko otwartych ramion, na odległość otwartej dłoni. Betlejem jest blisko. Możesz tu dojść każdego dnia. W kościele, na ołtarzu, kiedy uklękniesz do modlitwy, stoi wśród nas to samo Dziecię Jezus. Wyjdźmy Mu na spotkanie.
I wielkie brawa, tak jest. Za wielkie brawa dla naszej młodzieży. Możecie wielkie brawa dla podziękowanie. To na chwilę, a zaraz i tak będą brawka. Słuchajcie, bardzo serdecznie dziękujemy. Popatrzcie, jaka wielka liczba, jaka wielka armia i jak wiele osobom trzeba będzie podziękować, bo tak trzeba. Ale proszę zobaczyć, od tych aniołków, pasterzyków mniejszych, poprzez większych, poprzez aniołów mniejszych, do tych aniołów większych. I dziękujemy Wam, kochana młodzieży, drogie dzieci, bo tam są też anioły, za to, żeście właśnie chcieli przygotować, poświęciliście czas, właśnie nawet ferii na próbę, żeście chcieli właśnie nam pomóc w przeżyciu tych świąt Bożego Narodzenia. Bardzo Wam naprawdę dziękujemy. A jako właśnie dzisiaj w imieniu parafii zapraszamy po tym właśnie kolędowaniu na takie przyjątko na plebanie, na jakąś herbatkę i coś tam jeszcze. A tutaj może tak, żeby osłodzić na razie królom, bo nie mają z czym wrócić do domu, to oni proszę królowie później niech podzielą, dobrze? Królowie niech później podzielą, żeby właśnie dentysta miał co do roboty. Bardzo Wam dziękujemy, a wszystkich aktorów, zespół dziecięco-młodzieżowy Iskierki zapraszamy później na przyjęcie. Kółka różańcowe w jednym miejscu, a my w drugim. Dziękuję pięknie tym, którzy pomogli w tym przygotowaniu, pani Elżbiecie Kargul, pani profesor z drugiego liceum ogólnokształcącego, członek Rady.
Pani Marioli Kwiatkowskiej, ona tu siedzi, która doktora Rada Duszpasterska, prawda, Szarała. Dziękuję serdecznie Państwu Sroczyńskim, Pani Małgorzaty i Piotrowi. Bardzo dziękuję. Dziękuję siostrze Celince i pani Jolancie Rogul za materiały, za szycie, tak jak gdzieś tam jest, za stroje. Dziękuję pani dyrektor z Domu Kultury Sienicy na Dolnym za pomoc właśnie, żeśmy się mogli tak pięknie ubrać. Dziękujemy bardzo. A no tak, Boże, pokolenie stolarzowi. Panu Stasiowi Stolarzowi, no to też Adam Stolarz, panie Stasiu Stolarz. One jak mówią stolarzowi, a ja myślałem, że mówią 100 lat, żeby 100 lat, żeby... Właśnie ja nie wiedziałem co tak. Tak, panu Stasiowi Stolarzowi, no Boże, patrzcie się, jakie eleganckie <laughs> krzesła zrobiłem. Teraz taka moda, można zakupić o tak, takie stoliki. Naprawdę to jest modne dzisiaj. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim jeszcze raz za pomoc w przygotowaniu jasełek dzieciom i młodzieży. I wam, kochani, na koniec dziękuję za to, żeście zostali. Mogliśmy pójść do domu, ale dobrze, że jesteście. Możemy właśnie poświętować razem. Chciałbym właśnie naprawdę na koniec wyrazić wdzięczność wszystkim, którzy docenili właśnie trud młodzieży. Ja dziękuję i jeszcze raz właśnie wam wszystkim za obecność, za to, że jesteście tutaj z nami. I myślę, że jeżeli mamy chwilę czasu, byśmy wspólnie pokolędowali, dobrze? Z pół godzinki, może 20 minut, jeżeli ktoś może, ale razem z zespołem, razem my tu wszyscy. Ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy pokolędowali, poczuli się trochę jak rodzina. Może trzeba będzie za rękę chwycić sąsiada, sąsiadkę.